Dzień dobry, dzień dobry kochani. Nagrywam krótki przewodnik po tym, jak wygląda Akademia Rękodzielnika. Od razu taki disclaimer, musicie mi wybaczyć, bo jesteśmy w trakcie kwarantanny, która jest związana z koronawirusem, więc w tle może być słychać moje bawiące się klockami dzieci, ale postaramy się to zrobić jak najszybciej, żeby, żeby tutaj za mocno tego, tego <laughs> całego zamieszania w tle nie było słychać. Ja udostępniam, słuchajcie, pulpit i będę Wam pokazywała, jak Akademia wygląda od środka. Wy prawdopodobnie w tym momencie jesteście w stanie zobaczyć stronę zapisu na Akademię. To jest taka strona, na której można zapisać się do otrzymywania powiadomień mailowych na temat Akademii. Ja zresztą lada chwila będę te powiadomienia wysyłać. I tu jest opisane co i jak dokładnie w Akademii, ale jest to taka strona zewnętrzna. Ja natomiast dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak Akademia wygląda od środka, czyli możecie sobie zajrzeć tak, jak to widzą uczestnicy, bo o to jednak jest najwięcej pytań takich technicznych, takich typowo, co to tam w środku dokładnie jest, dlatego słuchajcie, wskakuję. Jak wiecie, Akademia to taka dwuczłonowa, jakby dwuczłonowa, dwutorowa ścieżka pracy. Z jednej strony jest to biblioteka rękodzielnika i ona wygląda tak, za chwileczkę Wam pokażę, jak ona funkcjonuje, a z drugiej strony jest to grupa facebookowa uczestników po prostu Akademii Rękodzielnika. Tutaj w grupie mamy jeszcze akurat uczestników poprzedniej edycji, która, która zazwyczaj jest tak, że ja po prostu pozwalam zostać w tej grupie, jeszcze się wymieniać wiedzą, jednak przez te trzy miesiące trwania Akademii często nawiązujecie fajne kontakty, często jakieś współpracę, więc jakby ja nie zabieram tej grupy, zawsze można tam jeszcze zostać do następnej edycji. Później po prostu wspólnie podejmujemy decyzję, czy takie osoby chcą w tej grupie zostać, czy nie. Jednak pewno też macie to doświadczenie, że coraz więcej tych grup facebookowych mamy i czasami po prostu nie chcemy w takich grupach być, bo nas rozpraszają te powiadomienia i tak dalej, więc później możecie po prostu w dowolnym momencie sobie wyjść z tej grupy, to już do Was wtedy należy decyzja. Co tydzień spotykamy się też na żywo. Tamta poprzednia grupa, ustaliliśmy wszyscy, że poniedziałki o godzinie trzynastej to jest dla nas taki optymalny czas. Oczywiście zawsze tą porę wyznaczamy sobie wspólnie, tak? I uwierzcie mi, jest to niezłe wyzwanie, żeby rzeczywiście wszystkim pasowało, żeby chociaż raz na dwa tygodnie, czy nawet raz na trzy tygodnie móc być rzeczywiście na żywo. Oczywiście te wszystkie nagrania zostają później w grupie, można je oglądać, ale największa wartość tych spotkań jest, kiedy możecie być na żywo i przeprowadzać to spotkanie w formie takiej grupowej dyskusji, którą oczywiście jestem facylitatorem, jakby ja dbam o to, żeby ona przebiegała w konkretny sposób, ale wy między sobą też możecie bardzo dużo, dużo korzystać i to jest taka wartość dodana do tego kursu. Tego nie ma w moich kursach, które są w większości taką ścieżką, gdzie macie wideo i grupę i po prostu według tych wideo idziecie wszyscy jednym rytmem, w grupie możecie między sobą rozmawiać, ale ja już nie jestem tak mocno obecna. Tutaj główną zaletą Akademii jest to, że macie ten właśnie czas takiego grupowego brainstormu, że tak powiem, takiej burzy mózgu, wspólnie ze mną, ale też wspólnie ze sobą. Ja Wam po prostu daję ku temu narzędzia, spotykamy się na Zoomie. Wiem, że ostatnio jedna osoba miała problemy techniczne, ale oczywiście udało się je rozwiązać. To była kwestia jakichś ustawień na komputerze, więc nie martwcie się, każdy z tej aplikacji może korzystać, ona jest totalnie bezpłatna. Nawet jeżeli chcecie ją zainstalować, to to jest bardzo mała aplikacja, ale można też z niej korzystać po prostu w przeglądarce, więc niczego więcej niż po prostu nawet smartfon, bo już nawet nie mówię o jakimś laptopie czy komputerze stacjonarnym, ze zwykłą kamerką albo słuchawkami od telefonu. Niczego więcej nie potrzebujecie, żeby brać udział aktywnie w tych spotkaniach Akademii. Nagrania oczywiście zostawię, zostawiam. Był taki moment, kiedy zostawiałam je tutaj w grupie, ale dostawałam sygnały, że to troszeczkę rozprasza, że za dużo tego jest i ten materiał po prostu Facebook tak ustawia, że później nie wiadomo, który jest nowszy filmik, starszy. Więc wspólnie zadecydowaliśmy, że wszystkie nagrania wędrują do biblioteki. Ja Wam zaraz pokażę, gdzie one się znajdują. W każdym razie w grupie zostawiamy sobie informacje o tym, co robimy, chwalimy się swoimi postępami, dyskutujemy na temat zdjęć. Ja tutaj nie chcę za dużo udostępniać, bo jednak to są prywatne dane, także dziewczyny, <laughs> wybaczcie, że tutaj wasze zdjęcia, ale w większości są to zdjęcia, które i tak są publiczne, bo pojawiają się w naszym sklepie. Większość z uczestniczek tutaj naszego programu Akademii jest teraz osobami, które wystawiają w sklepie. Zresztą ja Wam to pokażę tak też na szybciutko, dosłownie, bo to też nie jest jakby program Akademii. Nie ma obowiązku <laughs> wystawiania w sklepie, ale oczywiście jeżeli ktoś chce, często takie właśnie cele sobie uczestnicy stawiają, to Wam tutaj pokażę choćby na przykład dziergania. Słuchajcie, swetry już są u nas w sklepie, tak? I tak wyglądają te produkty, także widzicie, że to są te same zdjęcia, które pojawiały się tam w grupie. Ania akurat taki cel sobie postawiła w Akademii i oczywiście dopięła swego i teraz sprzedaje z powodzeniem właśnie te swetry. Tak naprawdę myślę, że ona sprzedaje je swoimi kanałami, tutaj to jest tylko tak dla formalności, żeby było oficjalne miejsce, gdzie można je znaleźć, ale o tym myślę będziemy sobie dyskutować już wewnątrz Akademii, jak to wygląda strategia samej sprzedaży. Także słuchajcie, grupa facebookowa plus spotkania cotygodniowe ustalone w takiej porze czasu, jaka pasuje wszystkim uczestnikom Akademii. I jedyne, jedyne jakby ograniczenie, jeżeli chodzi z tym czasem, staramy się, żeby to było co tydzień ta sama pora, ta sama godzina, ten sam dzień. Czyli tu na przykład były poniedziałki o trzynastej, w poprzednich edycjach to były na przykład piątki o dziesiątej. Tak, ale to jest zazwyczaj tak, że umawiamy się tak, żeby rzeczywiście każdy miał szansę na tych spotkaniach być osobiście i wyrobić sobie taki nawyk, taką rutynę pracy nad własnym biznesem, takiego rozmawiania o swoim biznesie. To też jest taka umiejętność, której staram się Was tutaj nauczyć w ciągu tych trzech miesięcy. Uwierzcie mi, bardzo Bardzo łatwo wypracować sobie taki nawyk, który zostaje, który zostaje na bardzo długi czas. Zamysł jest taki, żeby ta akademia była z Wami długo, długo dłużej niż te trzy miesiące. Oczywiście już nie mówię o tym, jakie tam ścieżki rozwoju otwieram przed Wami po zakończeniu akademii, czy jakieś ścieżki współpracy, ale bardziej chodzi mi o tym, że wyrabiacie sobie nawyk regularnej pracy nad swoim biznesem, nie w swoim biznesie, robienia czegoś konkretnego w swoim biznesie, tylko nad swoim biznesem. Myślenia o strategii, myślenia o tym, jak się będziecie rozwijać jako biznes, strategicznego planowania i to jest bardzo, bardzo cenny nawyk. I słuchajcie, przechodząc do ostatniego punktu, biblioteka rękodzielnika. Zamysł biblioteki jest taki, żeby wszystkie materiały, które mogą być pogłębieniem jakiejś wiedzy czy umiejętności, która jest Wam aktualnie potrzebna, wydelegować na zewnątrz naszych cotygodniowych spotkań. Chodzi o to, żeby za każdym razem, kiedy pojawi się jakieś pytanie typu, a co to jest lejek sprzedażowy, żebym ja nie musiała Wam tego tłumaczyć na forum całej grupy, bo może się okazać, że niektórym osobom to jest wcale jeszcze teraz niepotrzebne. Więc byłoby to stratą czasu, żeby tłumaczyć coś, co jest tak jakby trochę dedykowane tylko dla jednej osoby, bo tylko ona jest na takim etapie rozwoju. Wszystkie tego typu treści są wydelegowane do biblioteki rękodzielnika. I kiedy pojawia się takie pytanie, to ja zazwyczaj mówię bardzo tak strategicznie, jak ta osoba dana ma wykorzystać to narzędzie, ale samo tak jakby dopowiedzenie, jak narzędzie działa, jak, jak funkcjonują pewnego rodzaju mechanizmy rynkowe, często to jest taka wiedza z zakresu po prostu marketingu, techniki sprzedaży i tak dalej. Samo narzędzie jest wyjaśnione w bibliotece i ja wtedy odsyłam do konkretnego materiału i tutaj, żeby nie być gołosłownym, o, na przykład lejek. Lejek zakupowy mamy wyjaśniony tutaj, tak, jest do tego prezentacja, z której ja korzystam podczas wyjaśniania takiego materiału. Wam pokażę, o. Zazwyczaj po prostu takie rzeczy tłumaczę Wam też graficznie przy pomocy różnego takich <laughs> rodzaju pomocy naukowych, czyli różnego rodzaju prezentacji, obrazków, schematów, żeby to znowu nie było ćpanie wiedzy teoretycznej, czytanie książek, które no, może nie każdy po prostu ma na to czas, tylko takie skompilowanie najbardziej praktycznej wiedzy na bazie przykładów, najczęściej przykładów branych z życia, yy, oplotki lub osób, marek yy, zaprzyjaźnionych z oplotki, które po prostu znam, podglądam albo z nami współpracują i widzimy, jak te mechanizmy są wdrażane w życie i jak one działają, tak? Czyli nie pokazuję Wam jakiejś takiej suchej teorii, tylko to, jak ta teoria została wdrożona w życie, jak została zreinterpretowana, żeby pracowała na potrzeby biznesu rękodzielniczego. I teraz, jak poukładana jest biblioteka? Jak się domyślacie, największym wyzwaniem <laughs> było po prostu poukładanie tych treści w taki sposób, żeby Żebyście wy, kiedy wchodzicie do takiej biblioteki, się tutaj nie pogubili, tak? To trochę jak wchodzicie do nowej uczelni i się tak trochę rozglądacie, gdzie ta stołówka, gdzie ta biblioteka, a w bibliotece gdzie są regały z książkami, które Was interesują. Dokładnie tak samo jest w bibliotece. Ja bibliotekę poukładałam w takie bloki tematyczne, między innymi no na przykład, nie wiem, podcasty, tak? Jeżeli chcecie posłuchać konkretnego odcinka i często ja Was też, też odsyłam, posłuchaj, bo był taki odcinek podcastu o tym i o tym, albo był taki gość, który mówił o tym i o tym. Znajdziecie zakładkę podcasty, która znowu odsyła Was do wszystkich podcastów, tak? I te podcasty już oczywiście są bezpłatne, więc można spokojnie sobie je odsłuchiwać w danym momencie z bezpłatnych aplikacji na telefonie, gdzieś tam, nie wiem, wieczorem dziergając coś w pracowni i tak dalej. Dokładnie tak samo funkcjonują wszystkie te bloki, które tutaj mamy umieszczone i mamy tu na przykład Instagram dla rękodzielnika, Facebook dla rękodzielnika, jak mailing, jak online sklep. Oczywiście ten sklep, który my mamy postawiony na platformie Shoplo, ja też uczę, jak taki sklep postawić samodzielnie. Nie jesteście skazani czy skazane na to, żeby sprzedawać tylko w naszym sklepie. Możecie taki sklep postawić samodzielnie, ale jak się domyślacie, to nie jest coś, co robi się na początku swojej działalności. Więc jeżeli trafiają do Akademii osoby bardziej zaawansowane i w naszej strategii okazuje się, że to już jest ten moment, kiedy spokojnie możecie stawiać własny sklep, to jak najbardziej też macie narzędzia, jak to technicznie zrobić, takie wideo tutoriale. I teraz każda z tych zakładek wygląda dokładnie właśnie tak, że w momencie kliknięcia w dany dział, powiedzmy, że to jest taki regał w bibliotece, tak, fizycznej, kiedy wchodzicie, na tym regale macie całą masę książek i to są te książki, które znajdziecie w każdym dziale, tak? Tu akurat Pinterest jest dosyć aktualnie, że tak powiem, ubogacony, ponieważ do biblioteki rękodzielnika trafiają wszystkie bezpłatne wyzwania, wszystkie płatne kursy, wszystkie dodatkowe masterclassy, dodatkowe, nie wiem, webinary, które przeprowadzam. Obojętnie gdzie, czy szkole gdzieś na zewnątrz, czy mam jakąś prezentację na konferencji i przygotowuję jakiś konkretny materiał, czy po prostu mam taki moment, kiedy obserwuję wasze działania i widzę, że hej, przydałaby się informacja na temat tego a tego zagadnienia, nie wiem, wyceny albo y, jakiegokolwiek zagadnienia. Widzę, że po prostu jest potrzeba uzupełnienia jakiejś wiedzy, ja w ten sposób ją właśnie dokładam i tak było z Pinterestem. Jak wiecie, ja miałam taką zajawkę od początku roku, żeby was właśnie tego Pinteresta mocno, mocno uczyć, bo widzę, jak to narzędzie bardzo świetnie działa nam w oplotkach. Więc na przykład ten dział Pinterest, te wszystkie nowe, dodatkowe informacje, ja je dokładam w dziale Pinterest, żeby też łatwo Wam było znaleźć. Jak szukacie czegoś o Pinterestie, to tu macie całe kompendium. Tak, i macie tutaj i wyzwanie, wszystkie filmiki z wyzwania, i webinar, i macie taki, tutaj jest trochę starszy materiał, ale to jest taki właśnie Wideo tutoriale krok po kroku, tak, jak sobie na tym Pinterestie poukładać strategię, jak działać i te wszystkie materiały są dla Was dostępne non-stop. Ale chodzi o to, żeby nie ćpać tej wiedzy, nie oglądać tego wszystkiego, kiedy w Waszej strategii się okazuje, że to nie jest ten moment, żeby wdrażać Pinteresta. Jak u Was jest ten moment, kiedy jeszcze trzeba się zastanowić, kto jest Waszym klientem, albo czy te wszystkie produkty, które macie, czy może z czegoś zrezygnować, a któreś połączyć w kolekcję, to dopiero wtedy kieruję Was, do którego filmika sobie po prostu pójść, z którego skorzystać, żeby działać, a nie tylko oglądać i po prostu, wiecie, uczyć się, uczyć, uczyć i nic z tym nie robić. I tak jak widzicie, każdy z tych działów, on się później roz-, rozwija dalej, już tu nie będę Wam otwierała wszystkich, no ale domyślacie się, że to jest taki ogrom po prostu wideotutoriali, ale są też takie mm, pojedyncze masterclassy, jak ja to nazywam, czyli na przykład webinar prawny na temat działalności nierejestrowej, tak? Jak zarabiać na rękodziele, tak? Otworzenie takich nowych możliwości na sposoby zarabiania, czyli znowu tą dywersyfikację swojej działalności. Może macie przed nosem po prostu fajny sposób na zarabianie i w ogóle sobie tego nie uświadamiacie. Po to są tego typu masterclassy, żeby pokazywać Wam różne możliwości, z których niekoniecznie musicie korzystać teraz, ale w jakiejś takiej perspektywie czasowej możecie sobie na osi czasu gdzieś tam zaparkować te pomysły i w miarę rozwoju Waszej działalności myśleć o tym, że będziecie dokładać kolejne, kolejne, kolejne produkty, usługi do Waszego koszyka, które będą ubogacać Waszą ofertę dla klientów. Mamy trochę takich narzędziowników typu Canva, to już są takie totalne podstawy, ale stwierdziłam, że fajnie, żeby było wszystko w jednym miejscu, żebyście już nie musieli korzystać z jakichś takich zewnętrznych narzędzi. Oczywiście Canva ma całą masę tutoriali, jeżeli chcecie, wpiszecie w YouTubie tak, jak zrobić w Canvie grafikę, to też Wam wyskoczy cała masa, więc jak się domyślacie, tych filmów nie ma tutaj dużo. Ja się skupiam bardziej na tym, co zadziałało u nas jako w biznesie rękodzielniczym, tak? Te wszystkie zasady, powiedzmy, graficzne, one w jakiś sposób są ogólne dla wszystkich biznesów, ale jeżeli jest coś, co działa w jakiś specyficznie bardziej fajny sposób w biznesach handmade, to staram się każdą taką wiedzę tutaj zawierać, żeby była dla Was w bibliotece. Różnego rodzaju informacje, jak robić konkursy w social mediach, tu jest dosyć dużo takich prawnych zagadnień, lejek zakupowy i tak dalej, i tak dalej. Dodaję Wam tutaj też wszystkie materiały, które są związane z różnego rodzaju wyzwaniami i ta kolekcja rośnie, tak? Ja tutaj dokładam i dokładam. Czasami jak jest taka dyskusja, że coś konkretnego powinno się jeszcze jakby pojawić, widzę, że w trakcie rozmowy coś nam wyniknęło i zajęłoby na przykład godzinę, żeby jakieś zagadnienie wytłumaczyć, to wtedy ja też mówię, hej, to ja to dołożę do biblioteki, nie będziemy o tym mówić tu i teraz, bo mogłoby to trwać trzy godziny, tak? Nie chcę też, żeby te nasze cotygodniowe spotkania były aż tak długie.
I wtedy mówię, ok, słuchajcie, kończymy sobie tą naszą rozmowę wspólną, a dla tej jednej osoby ja nagrywam taki materiał tutaj w bibliotece i on później zostaje tak jakby dla kolejnych pokoleń, ubogaca znowuż tą naszą bibliotekę. I oczywiście, słuchajcie, do biblioteki trafiają te nasze spotkania cotygodniowe na żywo. Tak jak mówiłam, nie zostawiam tego teraz w grupie, po prostu za bardzo tą grupę nam zaśmiecało. Teraz to zostaje wszystko właśnie w bibliotece Akademii. Do biblioteki logujecie się, wchodząc na moje konto. Jak widzicie, to jest wszystko na naszej stronie oplotkowej. Tu po prostu nie mają dostępu osoby, które nie kupowały Akademii, nie są w stanie po prostu wejść do tych treści. Mogą tu wejść tylko osoby, które się logują swoim e-mailem, z którego kupują Akademię i wtedy po prostu wpisują swoje hasło, swój e-mail i mają dostęp do tych materiałów. Zawsze, słuchajcie, staram się wypisywać też, kto był na danym dyżurze, żeby w razie czego móc sobie wrócić do tego, bo czasami jest tak, że pamiętacie, że o czymś się rozmawiało, o coś gdzieś tam było, ale nie pamiętam gdzie. To ja też wykonuję taką dodatkową pracę, żeby przy tym nagraniu też dawać znać, kto był na tym spotkaniu i staram się przynajmniej tak hasłowo uzupełniać, o czym rozmawialiśmy, żeby łatwiej Wam było wtedy do tych materiałów wrócić. One są w bibliotece tylko na okres trwania Akademii. Jak się domyślacie, ma to po prostu taki cel, żeby nagrania z Waszymi wizerunkami nie zostawały tutaj dla kolejnych uczestników, bo no nie chciałabym czegoś takiego robić, pomimo że poprzednia ekipa jakoś tam nie miała z tym problemu, tak? Później się trochę przyzwyczajamy do tego, że jesteśmy na wideo, to ja te wideo po zakończeniu danej edycji Akademii po prostu usuwam i jakby nowa edycja Akademii już ma tutaj tylko te swoje wideo, tylko te swoje twarze widzi, widzi w bibliotece. I to jest tak naprawdę wszystko, słuchajcie, to jest cała filozofia, cała magia dzieje się podczas tych zoomowych spotkań. I tego nie jestem w stanie Wam pokazać, to trzeba po prostu przeżyć. Więc jak widzicie, wiedzą dzielę się bardzo hojnie. Rozdaję Wam wiedzę w bezpłatnej grupie, podczas bezpłatnych webinarów, podczas jakichś wyzwań, tutoriali i tak dalej, i tak dalej. Ale jak widzicie, ta wiedza to nie jest wszystko. Wiedza tak naprawdę jest teraz wszędzie. Wystarczy pewne rzeczy wygooglować, wystarczy wejść na YouTube'a i tak naprawdę macie wszystko. Tak naprawdę cenna jest strategia, tak naprawdę cenna jest regularna praca i tak naprawdę bezcenna jest grupa, która Cię wspiera, motywuje i sprawia, że z tygodnia na tydzień wykonujesz konkretne zadania, te, które właśnie teraz są w Twojej strategii potrzebne. Nie te, które będą potrzebne za dwa miesiące, za rok, za trzy, tylko skupiasz się dokładnie na tych krokach, które są potrzebne Tobie teraz. I to jest tak naprawdę cały sekret Akademii. Dlatego, jak się domyślacie, nie zależy mi na ilości, nie zależy mi na tłumie osób, które dołączają do Akademii, zależy mi na małej, kameralnej grupie osób, które są zdeterminowane, żeby pracować.
Zależy mi też na tym, żeby zdecydować, kto w tym programie będzie, ponieważ no, kluczowym jest to, jak będzie wyglądać grupa, kto dokładnie w tej grupie będzie, ponieważ Wy nawzajem też sobie po-, pomagacie. <clears throat> Dlatego pamiętajcie, że macie taką dodatkową możliwość kontaktowania się ze mną na agnieszka małpa oplotki kropka p l, żeby dopytać, czy Akademia jest dla Was, porozmawiać o tym, jakie cele sobie stawiacie. Najczęściej padają pytania, hej, ja bym chciała zacząć sprzedawać swoje rzeczy na przykład w sklepie swoim, tak? Albo zacząć sprzedawać rzeczy w waszym sklepie oplotkowym. Czy w trzy miesiące jesteśmy w stanie to zrobić? I my tak naprawdę podczas takiej rozmowy wstępnie robimy sobie, mapujemy sobie taką strategię, mapujemy sobie, co chcesz osiągnąć i ja po prostu jestem w stanie ci powiedzieć, hej, to jesteśmy w stanie zrobić. Ale jak ktoś przychodzi na przykład z celem, że chciałabym w ciągu, nie wiem, trzech miesięcy postawić taki biznes, żeby zarabiać, nie wiem, osiem tysięcy miesięcznie, bo chcę rzucić etat i zarabiać tyle, żeby no, mieć na wszystkie opłaty. No to ja od razu mówię, że <laughs> w trzy miesiące takiego biznesu nie zbudujemy, tak? No chyba że ktoś już ma takie zaplecze, że to jest tylko kwestia poukładania strategicznie pewnych procesów, czy tam uporządkowania jakichś transakcji i tak dalej. Może akurat to jest możliwe. W każdym razie dlatego zachęcam Was do kontaktu ze mną, <clears throat> nawet wtedy się umawiamy na jakąś rozmowę, nawet taką piętnastominutową, taką właśnie online, <clears throat> żebym ja mogła Wam odpowiedzieć, czy ta akademia na pewno jest dla Was. To mi daje też możliwość takiego poznania Was, poznania osób, które są zainteresowane dołączeniem do akademii i ja wtedy mogę taką grupę skonstruować w taki sposób, że wiem, że Wy też nawzajem sobie jesteście w stanie pomagać, bo zależy mi na tym, żeby nie było zbyt dużego rozstrzału poziomów, bo wtedy no, te osoby, które są bardziej początkujące, są sfrustrowane, a te, które są zaawansowane, czują, że się nie rozwijają i nie o to chodzi w tym programie. Okej, słuchajcie, zapraszam Was do wskakiwania na stronę oplotki kropka p l Agnieszka, to jest strona do zapisu na listę zainteresowanych Akademią. I tutaj też są dokładne informacje, więc nie będę Wam tego tutaj odczytywać, nie ma sensu. Tu jest też taki starszy filmik, kiedy ja jeszcze prezentowałam tą Akademię przy poprzednich edycjach, ja go tutaj zostawię, można sobie też trochę podejrzeć, co tam się dzieje. Ale też zapraszam Was, żeby dokładnie poczytać, o co chodzi w Akademii. Tu jest dokładnie opisane to, co Wam teraz powiedziałam, tylko takimi już bardziej poukładanymi <laughs> słowami. Pomagała nam nasza Natalia z zespołu, nasza graficzka, żeby to fajnie wyglądało. Tu macie opinie osób, które ze mną pracowały również w innych kursach. Już idę, kochanie. Więc zachęcam. Już, poczekaj, tylko wyłączę, dobra? Uciekam, kochani, bo nie ma sensu, żebym przeciągała. Zobaczycie sobie tutaj, co mówią o Akademii ich uczestniczki i zachęcam do podglądania, żeby, żeby sobie sprawdzić, jak to działa. Do zobaczenia.
Mama.